Siema. Chciałem wam pokazać Renault Magnum, którym jeżdżę obecnie. Renault Magnum dwa tysiące ósmy rok. Skrzynia szesnaście biegów. Góra, dół osiem biegów i połówki, to daje szesnastka. No i co wam chciałem pokazać? No, Webasto jest tutaj na desce. Tak jak mam okazję, jakieś nowe auto, jak wam mówiłem, to wam pokażę. No łóżko macie tutaj, trochę syf, skarpety, no bo się suszą w sumie, bo wczoraj, w no, znaczy dzisiaj w nocy padało, jak się rozładowywałem i musiałem je podsuszyć. Oczywiście cappuccino musi być, ja kawy nie piję. Już wam dalej pokazuję. Tutaj macie cały ten ręczny, jest w tym miejscu. No, plak to musi być, bo to czystość. Woda, fajna skrytka. Super, super ten. Tu głęboko jest, zobaczcie, jaki ten plak jest duży. Strasznie głęboka półka, ja ją wszystko czyściłem tutaj. Skrzynia biegów, <clears throat> szesnastka, jak wam mówiłem. Nie ma rysunku, wam nie pokażę. Eee, no co? Karta od Tacho. Wyciągam kartę zawsze. Eee, co tu jeszcze wam pokazać? No, radio jest u góry. C D, to jest akurat C D. Szyberdach, czyli tutaj, nie wiem, czy ujmę. O, ujęło. Eee, no, panelik od szyb, eee, zegary. Auto ma już milion natargane, ponad milion sześć tysięcy. Takie boczne półeczki w drzwiach, to tak jak wszystkie autka mają. Kamizelka, jakieś płyny do szyb. Eee, no łóżko, nie? Łóżko w Magnumce eee, jest na... Boże, ostrość, kurwa. Taki hamak, nie? Rozkładany o pyk. I tu się można pierdolnąć, nie? Taki hamaczek. W premiumkach też jest coś takiego, tylko że w premiumkach jest ręka. Jest coś takiego, że się łapie i się wyciąga. Jakbyście wyciągali półkę. A tu jest taka rozkładana, nie? Na takim stara, na takim, o, zawiasie jakby. To trochę tam jest zmienione. Chyba much od cholery. Smrodu za dużo, chociaż ładnie pachnie. Wypierdalać. Poszło. Yy, no co, tu taka fajna półeczka jest koło łóżka. Można sobie coś tam schować. Nie będę wam już otwierał. Yy, no takie na papier toalet, na rolki. Taka kuchenna <laughs> wersja. To już było, ale ja sobie to wykorzystuję, sobie rolkę zawieszam. Przydatne. No koc, no bo sobie tu siadam, nogi sobie wywalam do przodu. Naprawdę mam metr dziewięćdziesiąt i tu spokojnie jestem wyprostowany. Auto jak najbardziej na plus. Jeszcze nie, nie miałem takiego auta, żeby wyjebać się spokojnie do przodu, nogi. No i się zmieścić po prostu, nie?
E, no lusterka macie. Kurwa, te muchy zasrane. Zaraz je będę zabijał. Eee, co wam jeszcze tu pokażę? Tachograf. O, to jest też dobre, bo tachograf jest na dole, nie? Tak jakby ala, nie wiem, na dole po prostu. Kiedyś się śmiałem, że nogą można pauzę wyłączyć, ale <laughs> jeszcze mi się nie zdarzyło. Eee, no co, C B radio, eee, światła tam, tu po lewej macie światła, a po prawej jest ten dach. Światełko od kabiny oczywiście, nie? Eee, taka poducha do spania. Eee, co tutaj jeszcze jest? No tu jest sterowanie Webasto. Się nie mogę bardziej tu wychylić, bo mnie ten hamak ogranicza. Zobaczcie, jak on jest kurwa nisko. Jakby już łóżko było rozłożone. Eee, po prawej stronie jest światło od kabiny, po lewej jest dach. Można sobie wszystko fajnie sterować, wszystko jak najbardziej działa. Eee, z kabiny można sobie... O Jezus. Z łóżka sobie można sterować. Eee, co tu jeszcze? Sterowanie nawiewami. Eee, co tutaj jeszcze? No takie radyjko, żeby sobie tutaj, tempomat jest w tej gałce, dokładnie tempomat jest tutaj, w tym czymś, go się tak przyłącza, jak, jakbyście, jakbyście światła włączali, coś takiego. Tylko on odbija po prostu z powrotem, jest to takie jakby sprężyny, nie? E, to, jak wiecie, Magnumka nie ma fieranek, nie? Czyli jest taka roleta, ona jest z guzika sterowana. O, cyk, do góry, na dół, fajne, tu nawet w desce takie wcięcie, żeby ta roleta do końca opadła, żeby wam światło nie wpadało. I to się steruje tutaj w tym miejscu. Czyli naciskam, na dół, roleta na dół, do góry, roleta do góry. No stoję na flocie, na Pyskowicach. Eee, no przy barze, już obiad zjadłem. Eee, wyplakowałem samochód, czekam na załadunek. Znaczy na załadunek. Załadunek już jest, tylko trzeba o piętnastej podjechać, się w rampę wstawić. To już mógł teoretycznie, teoretycznie już mógłbym teraz, ale pauza mi jeszcze nie wyszła, dziewiątka. To na razie się pauzuje. Tutaj na, na bokach też macie te roletki, tylko że one już nie są sterowane elektronicznie, tylko ręcznie. No i co? I pod łóżkiem są takie trzy schowki, nie chcę mi się już go podnosić, bo tam jest syf i to taki niesamowity, bo tam i klucze do kół są i naprawdę walają się trytytki. Eee, I no jest wszystko, kurwa, co, co jest potrzebne, a co powinno być posegregowane. Jakiś karton po butach, y, tych y, z noskami. No jest wszystko, nie? Dlatego go na razie nie podnoszę, jak coś potrzebuję, to dopiero sobie podnoszę, szukam. Ostatnio mi się spaliła żarówka, nie miałem H siedem, musiałem podnieść. E, czy otworzymy okno, bo jest kurwa nie ma przeciągu, a jest strasznie, no niby jest dwadzieścia stopni, ale tak gorąco. U góry macie e, półki.
Tutaj macie żarówkę, jaką ona jest na taka, o, jest taka jakby przekręcana, nie jest na guzik, o, pyk, jest włączona. Też dobre. O, lustra, można się ogolić, nie wiem co tam jeszcze. On jest chyba składany. A, coś takiego, ale nie. O kurwa, ale ujebane. Ja nie, nie, nie sprzątałem tego. Chuj, teraz zepsułem już, nie? O, działa. E, co tu jeszcze? No tu też jest żarówka, nie wiem czy ona działa. Nie włączałem ich, powiem szczerze. Jeszcze. O, działają, wszystko działa. Widzę, że ktoś kto jeździł może albo wymieniał, albo ktoś to robił. Eee, co tu jeszcze, co tu jeszcze? No fotele to jak, jak to w renówkach, takie ala niebieskie poszycia. To to wszystkie renówki mają takie fotele. Łóżko to samo. Materiał się zagiął, chyba trochę dupą się zawierciłem za bardzo. Eee, co tu jeszcze? No, tu jest hamulec silnikowy połączony z pedałem hamulca. Eee, blokada tego mostu, czyli ta. No, ee, kurwa, jak to się mówi. Blokada mostu, no. Nie będę wam tłumaczył, wiadomo o co chodzi. Światełka tutaj. E, awaryjne, e, ryglowanie drzwi. E, jakiś hamulec przyczepy widzę. E, to z prawej to jest chyba coś od paliwa. No i tyle. Powiem wam, że nie ma więcej co pokazywać. To by było na tyle z Magnumki. Wszystko możliwe. Dużo nie ma, bo to jest taka, taka wersja podstawowa, żeby tylko jeździło. No, trzymajcie się.